Witam, w dzisiejszym odcinku mamy kolejną paczkę. Tym razem zamówiłem lampy solarne do mnie na działkę, ale to dopiero na wiosnę będę je montował. Na razie jest jeszcze zima, więc nie za bardzo, żeby je teraz montować. Dobra, zobaczycie, jakie to są. Otwieramy to. I pierwsze, co mamy, to jest taki halogen, no naświetlacz w sumie, od firmy Master LED. On jest na czujnik zmierzchu. Dużo jest z czujnikiem ruchu, a ten jako jedyny jest tylko na zmierzch, czyli świeci się cały czas po zmierzchu. Dobra, parametry, jakie tu mamy. IP65, bardzo wysoki stopień wodoszczelności. 20 LEDów SMD typu 2835, to jest rozmiar diody. Kąt padającego światła 120 stopni, Polsat 200 lumenów, 3 waty. 3 waty to ma. Myślę, że 3 waty, no to tak jakbyście mieli na przykład żarówkę LEDową 3 waty. Myślę, że to w ciemności raczej sobie poradzi. No 3 waty to jest zamiennik, jak 30 żarówka, 30-watowa żarówka by świeciła nam na dworzu. Okej, dobra. Otwieramy to chiństwo. Zobaczymy, ile one podziałają w ogóle. Mam nadzieję, że chociaż dwa sezony to poświeci. No dobra, tak to wygląda. Solar zabezpieczony folią ochronną. To sobie zdejmę, jak już będę je montował na działce. Tutaj mamy śrubki. LEDy to nie jest żaden silikon, to jest jakiś, nie wiem, to jest twarde. To nie jest taki silikon, jak na taśmach LEDowych jest stosowany, bo by raz, dwa zżółknął. To jest coś innego. Nie wiem, co to, ale twarde jest. Dobra, włączamy to. I muszę wyłączyć teraz światło. I tak świeci ta lampa.
Takie mocno zimne światło w barwie właściwie ksenonu. No tak to jakoś tam świeci. To ma ogólnie ten kinkiet świecić przy furtce, więc to nie musi być mega mocne światło, tylko żeby było widać po prostu zamek od furtki, jak się w ciemnym wraca. Ciekawe, ile czasu to tylko poświeci, bo nie mogę znaleźć informacji, ile godzin to będzie świecić. Ale na spokojnie to świeci sobie. Teraz z powrotem muszę i włączyć światło. Dobra, tego sobie albo zostawmy go w sumie tu otwartego. Kolejny, no, drugi taki sam naświetlacz, taki sam co ten. Jeden idzie do furtki, a nie, drugi nie wiem po co, <laughs> ale może się gdzieś znajdzie zastosowanie dla niego. Na pewno się gdzieś znajdzie. A najwyżej po prostu dam obydwa przy furtce. Jeden z lewej strony, drugi z prawej. Ale myślę, że no tak zrobię, jak jeśli nie będzie żadnego zastosowania. One w ogóle są przykręcane na jedną śrubkę tylko, czyli jak będzie wisieć, to będzie pewnie tak latał. Ok, włączony i zasłaniamy. Dobra, tu go, o, dajmy go tu. I ten dajmy też tu. No tak tam świecą sobie. No nawet w jasnym pomieszczeniu widać normalnie to światło, jak świecą. W nocy zawsze to światło wygląda jeszcze jaśniej. Dobra, tutaj będą sobie leżeć te dwa kinkiety, naświetlacze. Dobra, ostatnie to, co tu chciałem, to są na pewno może Wam już znane. No to już tu wszystko już. No. Myślę, że większość chyba wie, co to jest. To są talerzyki takie solarne wbijane w ziemię. Bardzo pełno tego na Allegro. W zeszłym roku jakoś to popularność zyskało, jednak już dość długo istnieją, bo to były jedne z pierwszych lamp solarnych, jakie były w ogóle produkowane. Teraz powróciły z powrotem do mody. Dobra, tutaj są 4 sztuki, jak coś.
Kosztowały 4 sztuki, to kosztowało 45 zł. Taki jeden w sklepie takim no budowlanym. Myślę, że za dwie sztuki byście zapłacili 45 zł. Też są pod folią ochronną. Włączmy sobie go. No, nie świeci jakoś powalająco mocno, ale ogólnie coś tam świeci. Nie no, w sumie, no, świeci. Normalnie oświetla. To są tylko, pamiętajmy, że to są lampy ozdobne. Tutaj są jeszcze kolce, takie te do zamontowania. Jeszcze nie wiem, jak to zamontować. Aha, dobra, to się tak tu wkłada w te dziury. A tak ogólnie, no to sobie będzie tak w ziemi leżeć wbite. Nie wiem, czy to długo wytrzyma, jeżeli jest dobrze uszczelnione. Bo im bliżej ziemi, tym więcej wilgoci jest, nie? No i tutaj reszta. Ogólnie wszystko wcześniej sprawdzałem i wszystko działa, więc no, te dwa tam pokażę Wam. Reszty już chyba nie muszę pokazać, bo to jest to samo. Tylko, dobra, pokażę Wam test wszystkich razem w ciemności. Dobra, całkowicie jest ciemno w pokoju. W sensie zasłoniłem okno, ale ogólnie dają światło te lampy. Te świecą tak, te talerzyki. Teraz widzicie prawdziwą ich moc. Te tak świecą. Dobra, wyłączymy sobie te dwie. I teraz same talerzyki świecą. No coś tam widać. One są tylko ozdobne takie. No ale i tak, no coś tam świecą, nie? Teraz takie automatycznie wyłączenie. No, jeden tylko talerzyk zgasł, czyli jeden ma jakoś mocniej wyczulony ten zmierzch. Dobra, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Lajkujcie, subskrybujcie. Widzimy się w następnym filmie. Cześć!